Kidello, widzowie, słuchajcie, nie jestem dzisiaj w nastroju, jestem w nerwie, a jestem w nerwie z tego względu, że zostaliśmy perfidnie oszukani. Zostaliśmy perfidnie oszukani na Kidowicach i to przez te nowe osoby. I ja wiem, co wy sobie teraz pomyślicie, bo wy myślicie tak, że ja sobie coś zmyślam, że ja się uwziąłem i że ja po prostu nie chcę tutaj nikogo nowego na Kidowicach i jestem beznadziejnym burmistrzem. Otóż nie, widzowie, ja jestem burmistrzem, który z otwartymi ramionami przyjąłby dosłownie każdego na tą wioskę i tak też zresztą, jak wiecie, chciałem uczynić z tymi nowymi tygrysami, czy jakkolwiek to jakieś lwy są, czy nie wiadomo co. Chciałem tak, widzowie, zrobić. Naprawdę miałem otwarte serce, chciałem być dla nich dobry, ale nie. Ale nie, oni jednak tacy nie są. Byłem na tej wiosce pewnego wieczoru, a to był wieczór wczorajszy i naprawdę dzisiejszą całą noc i cały dzień siedziałem w takim nerwie, myśląc, co mam zrobić, ale wiem jedno, widzowie, to jest otwarta wojna. Ja nie pozwolę, żeby tak o mnie ktokolwiek mówił i o moich osobach z Kidowic, o moich przyjacielach, o mojej rodzinie tak naprawdę, tak? Bo takie słowa, jakie zostały tam wypowiedziane, to wy się naprawdę, widzowie, zdziwicie. Subskrybujcie koniecznie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę i pamiętajcie o tym, że na moim serwerze kidowice kropka p l genialnie możecie spędzić te wakacje. Ostatnio mało się tam dzieje, to fakt, ale za niedługo odpalamy wam naprawdę genialny event na jednym bloku i ja jestem pewien, że on wam się spodoba, bo będzie naprawdę ciekawy i będzie naprawdę śmiesznie się na nim grało. Jak widzicie, mój piesek też Kobi, e, Kobuś siedzi cały czas w tym miejscu, bo nie mam po prostu pomysłu, e, gdzie mógłbym go inaczej ulokować, więc dajcie znaka w komentarzu, czy budujemy mu w końcu ten domek, bo fajnie byłoby, żeby ten piesek miał swój domek, no ale obecnie, przepraszam widzowie, no jestem zdenerwowany, no jestem po prostu wkurzony, jakby nie powiedzieć, zirytowany, tak, bo no jak wy zobaczycie, co te tygrysy napisałem na nasz temat, to im będziecie chcieli kły powyrywać, no naprawdę, i to ja naprawdę mówię bardzo kulturalnie i dbam o zasób bardzo grzecznych słów. Idę do Werki, najpierw może, bo od kobiet się powinno zaczynać, tylko gdzie ona, gdzie jest Wera? Ej, nie, nie ma jej w domu? Co? Tam jest znowu, ja nie wiem, ona cały czas, patrzcie, no cały czas wsuwa tego grilla. Przecież to jest niezdrowe, no nie, ja jej muszę to powiedzieć. Ja nie mogę tak tego zostawić. Weroniko, moja siostro.
Dobra. O, Dawid, hej, hejka, czekaj, bo nie mogę patrzeć, bo piszę książkę.
Aha, ej, to jest ważniejsze od, od tego, że ja do ciebie przyszedłem, tak?
Yy, yy, tak, bo ja piszę bardzo ważną książkę.
Aha, super, to ja sobie może pójdę, tak?
Yy, yy, nie, nie, dobra, no mów, mów, no napisałam, no już napisałam pierwszy rozdział.
E... Co, co ty własną książkę piszesz, ale że własną, że...
Tak, tak, w, moją książkę, patrz, chcesz przeczytać?
Co? No dawaj, no pokaż to. Już. Książka o świetnych Kidowicach był sobie Dawid... <laughs> No nie mogę, co...
Jeszcze nie dokończyłam, bo mi przerwałeś, właśnie wzięłam sobie grilla, sobie smażę grilla i do grilla sobie chciałam książkę.
Wera, grill jest niezdrowy! Nie można jeść tyle grilla!
Dobra, ale oddawaj moją książkę, bo ona będzie kiedyś cenna tego, tego diamentowego KIDCOINA, co nam zabrali, o.
Masz. Yy, no właśnie, Wera, bo yy, muszę ci o czymś ważnym powiedzieć. Jak, jak dobrze wiesz, byliśmy na tamtej wyspie, tak, tamtych nowych ludzi i ja ich chciałem bardzo ładnie...
Co?
No, no sama wiesz, że chciałem ich bardzo ładnie przyjąć, chciałem się z nimi spotkać, tak?
No wiem, no moim zdaniem to jest trochę błąd, no ale w sumie może, no rób jak uważasz.
No i no, no, miałeś rację.
Co?
Masz, masz rację, no dobra, więcej tego nie powiem, bo nie lubię tego mówić, okej?
Ale co, ale ty ty rozmawiałeś z nimi?
Nie, nie.
Rozmawiałeś z nimi na jakiś temat?
Wszedłem sobie raz wieczorem na Kidowice i mówię, pójdę sobie na ich wioskę, bo posprawdzam sobie, widzowie, co oni może lubią.
Nie no, nie gadaj, że ty tam sam poszedłeś.
Tak, bo mówię, posprawdzam, co oni może lubią.
No i co, i co, i co dalej?
Ale to ja ci zaraz powiem. Chodźmy najpierw po Pickersa. Chodźmy, bo ja nie chcę cztery razy tej samej historii mówić, Vera.
No ale teraz to nie wiem, dziwnie, dziwnie się czuję, bo jakoś tak nie, nie wiem, no wydawało mi się, że może oni nie są wcale tacy źli.
Vera, oni są tragiczni, zaufaj. Pickers!
O, siemano, co tam u was?
Czerwony alarm. Siadać na sofie.
O, jaki czerwony alarm?
Nie wiem, o co chodzi, Dawid coś mówi o tym, o tych tygrycach, lwach, czy, czy nie wiem, co to było i nie wiem właśnie o
Ciszę
A,
co chodzi.
potrzebuję, ciszę, wszystko wam powiem, potrzebuję minutę ciszy, okej?
pamiętam. Dobra, sorry, no mów, no.
Okej. A więc wczoraj wieczorem wstałem sobie z łóżka, tak?
No.
Wieczorem wstałeś z łóżka, no nieźle.
Tak. Pierdłem trzy razy pod kołdrą, kołdrą i poszedłem w stronę <laughs> tej nowej wioski, tak?
Jak zawsze, jak zawsze,
A, takie
No, no i słuchajcie mnie.
mów dalej.
podkołderniki, tak?
I tak, i słuchajcie, i poszedłem w stronę tej nowej wioski, no i mówię tak, pooglądam, co oni mają w domkach, to może zobaczę, co oni lubią, bo im sprawię im jakiś ładny prezent na przywitanie.
Podkołderniki. Ale czemu ty w ogóle weszłeś do nich na wioskę bez ich wiedzy?
To nie jest ważne, okej?
I to jeszcze sam.
To nie jest ważne. Ważne jest, to wam zaraz chcę powiedzieć, dajcie mi powiedzieć.
Wszystko w porządku?
No dobra, no słuchamy cię, no.
Przeczytałem w książce, że to oni ukradli diamentowego KidCoina i mam na to dowód.
Co?
To, to jest w książce, co zresztą widzowie wy podejrzewaliście, bo ta blondyna, no połapaliście się po włosach. No ja nawet, ja nawet o tym nie pomyślałem, że to mogła być ona, ale dobra, okej.
Ja nawet, ej, nie, ale chyba żartujesz, to oni?
Perfidna oszustka, <laughs> to jedno.
Ja myślałem, że to nasi koledzy.
Nie, no to też tak na początku myślałem, te, też tak myślałem, ale jednak nie, jednak nie, jednak nie są koledzy, tylko oszuści.
Nie, ja wam mówiłam, że to, to, to oni nie są godni naszego zaufania.
Wzięli KidCoina, wzięli KidCoina, ukradli go, chcą go gdzieś tam sprzedać na jakichś chińskich bazarach i w dodatku nas wyzywają, nas!
Ja też tak właśnie mówiłem.
A ja się tak nie dam.
Co?
Jak to nas?
Ja może zezwolę na obrażanie jakichś znajomych.
Nie, my idziemy do nich, bierzemy jakieś, jakieś, o tutaj Szymon, sorry, że biorę od ciebie, ale muszę.
Tak. Ale widzowie, ja nie zezwolę na obrażanie przyjaciół i mojej rodziny.
Dobra.
Także weźcie sobie najlepszą zbroję. Najlepsze to wszystko macie w domkach. Najlepsze ekwipunki. Idziemy na wojnę. Idziemy im teraz wytoczyć dzieło.
Biorę, ja wszystko biorę, nie, nie pozwolę, nie pozwolę na to.
Nie będziemy się, widzowie, obrażać. O nie, nie z nami te numery. Ja teraz pójdę do swojego domku. Dobra, gdzie ja mam w moim domku? Ha, ha, moją zbroję. Dobra, no niestety mam tylko taką na razie.
Pokaż, jestem w twoim domku.
Dobra.
A, jaki lamus, diamentowa zbroja tylko.
Dobra. No a ty, a ty co masz na sobie?
A spodnie kraciane i buty diamentowe.
O, gdzie jesteście, gdzie wy jesteście?
Wcale nie lepiej, wcale nie lepiej, Pixon. Dobra, ważne, żeby mieć mocną sikierę, żeby ich pokonać, tak? Więc weźcie sobie swoje mocne przedmioty. Werka, my już wychodzimy do ciebie. Zbieramy fajerwerki. Ej, no ej!
O!
Mam dwa serducha. Ginę.
Do wody! O, zdążył.
Wera, prawie mnie zabiłaś.
To był test.
Test? Wymagam słowa przepraszam.
Tak, tak. Przepraszam, y, ja muszę wziąć mojego mega kopacza, czy jak on się tam nazywał.
Okej, dobra. Nie, to nie jest potrzebne, kilo wam nam nie jest potrzebne. Bierzcie tylko miecze, bierzcie miecze i lecimy tam, nie ma czasu. Trzeba jak najszybciej, widzowie, odzyskać naszego
Dobra.
Na wojnę!
diamentowego KIDCOINA. Skoro oni przyznali się, że go gdzieś tam mają, trzeba go odzyskać. Nie będzie tak...
Ej, dobra, ale ty wiesz, gdzie on jest?
No nie wiem, gdzie on jest, ale trzeba go znaleźć. Nie będzie tak, że tygrys będzie nam pluć w twarz.
Gdzie wy jesteście?
Nie, nie pozwolę na to.
No ale tygrysy są mocniejsze niż żaby, lisy i pandy.
Nie. Ale my mamy lepsze ekwipunki, jestem tego pewien. W dodatku mamy różdżki, możemy czarować, hopów!
Gdzie jesteście?
No lecimy już na tą stronę, Wera, dawaj. Lecimy tam.
Naprawdę?
Lecimy, ale widzowie, tutaj to laguje. Ale jeżeli chcecie, żeby to nie lagowało, zostawcie teraz suba. Yy, tak.
No, a, dobry sposób.
To, to może pomoże. <laughs>
Ej, przestało mi lagować.
Tak.
Ej, faktycznie mi też.
Ej, no to działa. Ktoś zostawił suba. O, to ktoś zostawił drugiego suba. Dzięki. Ej, ktoś dał unsuba. Dlaczego? No ja nie mogę, ile tam się leci, gadam takie głupoty. Nie, my tego nie przelecieliśmy?
O, jestem.
A nie, to jest tutaj, dobra. Lecę, nienawidzę tej wioski. Dobra, wylądujcie na, wy, wylądujcie na wstępie. Zaraz wam wszystko powiem, nie?
Wiecie, gdzie ja jestem? Dopiero obok pomników.
Co?
Co?
No to dawaj, to, to jak?
No.
Dobra, no to my już z Pickersem.
Nie, no lecę przez jakiś ocean, nie wiem, to chyba już przeleciałam.
Jest!
O, Wera!
Wera, macham ci!
Co?
Tutaj!
Macham ci! A, ty tego nie widzisz, bo to w kamerce, dobra, nieważne.
Wera, w prawo!
<laughs> Dobra, chodź tu. Ej, no gdzie ty lecisz, Wera?
Wera, w prawo!
No prosto, Wera!
Lewo! Lewo, tył za tobą! No i odleciała.
Lewo! No Wera! No i cię nie widać już. No ja nie mogę, Wera, co ty robisz w ogóle?
Lecę po ciebie.
Gdzie wy jesteście?
Ja nie wytrzymam, ty w złym kierunku leciałaś, no.
Tu, Wera, tu!
Tutaj, nie widzisz nas jak latamy, patrz, tu.
Wera, tutaj!
Czekaj, no Wera! Jaki to jest nieogar?
O, dobra, wam, widzę, no.
Dobra, o, tutaj, no ja nie mogę. Ach, te kobiety jak grają w tego Minecrafta! Ile to czasu zbiera, żeby im wszystko wytłumaczyć.
O!
Dobra, lądujcie tutaj. Lądujcie i zaraz wam pokażę dowody na moje słowa.
Miecz w dłoń.
Eee, czekajcie, który...
Dobra, weź, bo ja już tutaj zaczynam strzelać.
Nie, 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 spokojnie. Weźcie na razie sikierki, jakby tutaj byli, to ich załatwimy. Ale ważne, e, który to był, który to był domek? Ja sam muszę tutaj poprzypominać, który to ja przeglądałem, czy to był ten? Czekaj. Nie, to nie był ten.
Patrzcie, mam dwuręczną broń.
Nie, to na pewno nie był ten. Co mówisz, Pixon?
Mam dwuręczną broń.
Wow!
Eee, czekaj, tu... O! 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 Zobaczcie, widzowie, treść tej książki.
Gdzie?
Czytam. Głupie dzieciaki. Zamienimy tą monetę na coś wartościowego i zwijamy stąd.
O!
To była najprostsza robota na świecie. Apel do wszystkich. Unikajcie kontaktu z tymi głupcami, mogą coś planować.
I to było w naszą stronę, tak?
Żartujesz sobie chyba ze mnie.
Takie słowa, takie słowa oni sobie między sobą wysyłają. Ja wam powiem tak.
No nie, no nie, ja tutaj, wiesz co?
Ja tylko...
Po prostu mam tego dosyć.
Nie, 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 poczekaj, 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 Wera. Na, nawet jeszcze nie, nie, bo tam są itemy. Spokojnie, Werka. Ja powiem tak. My będziemy mądrzejsi.
My weźmiemy co nasze, a ja ich zbanuję. O, i po, i po, po.
No dobra, ale patrz, tu są na przykład trzy staki żelaza, ja bym se wzięła.
A to nie, to bierz, bierz, nie!
Obrabujemy ich!
Okradamy, to jest wojna! Nie będziemy się tutaj tak dawać. Eee, czy coś tu jest? Jakie portki? Dobra, biorę te spodnie, one są dobre. Lepsze niż moje.
Weźcie, słuchajcie, plądrujemy wszystko, dopóki nie znajdziemy KidCoina.
Tak, plądrujemy, plądrujemy.
Dobra, to wszystko tutaj, wszystkie domki musimy przejść.
Słuchajcie, przeszukajcie każdy domek. Wszystko dzisiaj przeszukujemy, zbieramy stąd widzowie wszystko, ale przede wszystkim zbieramy naszego diamentowego KidCoina. On gdzieś tutaj jest, a my nie pozwolimy, żeby on tutaj został z tymi niewdzięcznymi tygrysami, które chciałem przyjąć pod mój dach. A one takie głupoty, no patrzcie.
O nie, ja ja im niszczę, ja im niszczę te nasze zdjęcia, ja im niszczę, oni nie będą mogli na nie patrzeć.
Tak, wszystko, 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 wszystko niszczymy. Dobra, tu co, co to są w ogóle za przedmioty? Kubeł zimnej wody to by im się przydał na łeb. Eee, tu coś mamy, diamenty, a jabłka.
Tu co mamy?
Eee, barszcz? Nie, nie będę pić od nich. Barszcz pewnie jest zatruty jakimś... Chuj.
O, ty jesteś tutaj. O, diament, czemu go nie wziąłeś?
Palimy to!
A, jakoś nawet nie pomyślałem. Nie, Pickers, bo to się może kiedyś jeszcze przydać. Spokojnie. Nie, nie.
A, no dobra, to poniosło mnie trochę.
Tego nie palmy. Pójdźmy do domu tej złodziejki, bo to ona tutaj to... E...
O nie, tutaj w ogóle wszystko niszczymy, jakieś banery, nie, nie, nie.
O, patrz ile diaksów, wszystko zbieram.
Jest.
Diaksy zbieram, dobra. Tu coś jest ciekawego.
O, jabłuszka jakieś, kubki.
Jabłka to możecie wziąć.
Tą kamerę też bym sobie wzięła, bo u nas na w kit sklepie drogie.
Z miłą chęcią, proszę bardzo, pyk, zbieraj sobie kamerkę, proszę bardzo. O, jest jedna, iść. Tu
O,
E,
coś jest?
zapalniczka, żeby nam przypadkiem nie podpalili tych.
widzisz nas?
Spam pointy im poniszczcie, dokładnie, trzeba ich wyniszczyć widzowie od środka. O, a my sobie pozbieramy ich kamerki, pyk, elegancko, już mam dwie. Haha, kamery się przydadzą na kidowicach, wiadomo. Ale wiecie, po co my tu jesteśmy? My tu nie jesteśmy po kamery i jakieś bezsensowne diamenty. Znajdźmy naszego diamentowego KidCoina, okej?
No to a co, słuchaj, gdzie on może być?
Ale gdzie on może być?
No oni na pewno jakąś dobrą kryjówkę, to są złodzieje.
No tak, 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 jak złodzieje zawsze wiedzą, jak coś ukraść.
Może w tej, tej świątyni.
Eee, no, leć do świątyni, przeszukajcie, ja jeszcze przeszukam tutaj jakieś rzeczy, bo gdzieś to na pewno musi być, gdzieś to musi być ukryte. Eee, tutaj widzowie, sprawdźmy.
Ja też tutaj jeszcze patrzę, jakiś domek tu jest.
Szukajmy wszystko, szukajmy, a tu są twarze tych kurczę złodziei.
Tu nie. Ej, ja mam jakąś, ja mam jakąś książkę.
Tak? Okej, to czytaj, albo daj mi przeczytać, albo czytaj, dawaj.
Plan zakupowy, lepsze materiały, większa wyspa, lepsze bronie.
Ah!
Tylko kto nam kupi jakiś bezsensowny żeton?
Co? Tak nazwali KidCoina?
Żeton!
Żeton? Chyba sobie jaja robisz.
Czyli kto kupi bitcoina?
Nie wytrzymam, nie? Dobra, czyli oni go... Czekaj, mieszka tam kilka... Eee, aha, czyli oni tak między sobą pisali jeszcze takie głupoty, nie? Widzowie, nie wytrzymam. Gdzie ty, Werka, odkryłaś tą książkę?
No nie.
Gdzie ty to masz?
Tutaj była, tam, w tym domku.
Okej, dobra, dobra, mogę ją przeczytać? Pokaż.
Czekaj, czekaj, bo mam ją gdzieś tutaj mi wpadła, to jest chyba ta.
Dobra, pokaż, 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 co jest to? Tak, plan zakupowy, lepsze materiały, większa wyspa, lepsze bronie. Tylko kto nam kupi jakiś bezsensowny żetonik? Nie mogę, nie? Nie wytrzymam. Oni nazywają naszego diamentowego KidCoina, widzowie, najcenniejszą naszą rzecz żetonikiem.
Oni po prostu nie wiedzą, ile on jest warty.
Żetonikiem se to nazywają i jeszcze nawet nie umią znaleźć
No właśnie.
O, te zdjęcie ich, we, w, tych, te wielkie zdjęcie ich to też niszczę, o.
kupca.
O, ej, oni jakby zobaczyli brązowego KidCoina, to by to nazwali bogactwem.
Tak, niszcz tych złodziei. Dobra, chodźcie na drugą stronę, chodźcie po drugiej stronie, bo tutaj już chyba nic nie ma. Tu jest ten jeszcze domek rybacki, to trzeba jeszcze tutaj przeszukać.
Zginąłem!
No nie, no to dawaj tutaj, leć szybko, dobra, e, leć, leć, leć jak najszybciej, leć jak najszybciej, brachu.
Lecę, lecę, lecę.
My tutaj szukamy dalej. Ej, to jest kolejna książka, czekajcie.
Nie! Masz kategoryczny zakaz wchodzenia do villagera. Nie możesz i koniec. Co? Ej, to w tym rybackim domku mieszkał chyba jakiś typ, którego nie lubili.
To jakiego villagera?
Ej, spadłem do nici, no nie! <laughs> Ja nie mogę, widzowie. Pomocy! Potrzebuję pomocy od kogoś, kto nie topi.
Gdzie? Gdzie jesteś?
Potrzebuję pomocy w domku rybackim.
Ale gdzie jest domek rybacki?
Przyleciałem!
No co się dzieje ze mną? Ej! Co jest?
O! Odsuń się!
Pomocy, no dawaj, dawaj, niszcz to. Niszcz to mieczem, dawaj! Mieczem to!
Dziabnął, no nie, bo dziabnąłbym cię, o.
O, o, dobra, dzięki, ja nie mogę. Dzięki, brachu, na ciebie zawsze można liczyć, nie co na te, te tygrysy. Dobra.
Emeraldy, o, bio-, bierzemy, proszę bardzo.
Dobra, chodźcie do świątyni.
Czekajcie, bo tu jest napisane, masz kategoryczny zakaz wchodzenia do villagera. Jak można wejść do villagera?
Gdzie tu jest villager?
Ej. To! To!
Boże, tamto?
To! Co tam jest? Że tam ma ktoś zakaz wstępu! Rybak tam miał zakaz wstępu! Dobra.
To wygląda jak jakaś, nie powiem co.
Tu się wchodzi? Czekaj.
A co to jest?
Szukajcie drzwi, szukajcie jakiegoś przycisku czy coś.
Klikajcie w ściany, może coś otworzycie.
Dobra, czekaj.
Przycisk coś, ten, tu nie. A ty tam spróbowałeś ten?
No dobra, to nic nie ma.
Nie, tu się nie da. A tak? Ej! Mam!
O, ej, jak ty tam weszłeś?
Tu, z shiftem, z shiftem, z shiftem!
Odsuń. A!
Jest! Mam!
Ej, co jest?
Bitcoin!
Jest!
Jezu, w końcu nasz KidCoin!
Jest!
Nasz KidCoin!
Diamentowy KidCoin, mam go! I to nie jest, to jest oryginał! Waluta obowiązująca w Kidowicach!
Jezu, jak dobrze, jak dobrze, w końcu!
Mamy! Trzeba jeszcze będzie pójść do magika, on będzie wiedzieć, czy to jest oryginał. On będzie wiedzieć, czy to jest oryginał, bo...
No właśnie.
Bo to nigdy nie jest wiadomo, ja nigdy go nie miałem w ręce, jak on dziwnie wygląda, co jest?
Ej, podaj podtrzymać!
Jak się świeci.
Ja nie wiem, czy oni nazwy mu nie zmienili, bo może miał inną nazwę, zobacz.
Daj podtrzymać.
Zobacz, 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 zobacz sobie. Jest!
Diament to ja nie wiem, ja nie wiem, bo ja tego nigdy nie miałam w ręce.
Jak on wygląda!
Pokaż, ja też chcę.
Jest!
Ja, bogaci jesteśmy, bogaci.
Udało się. Nie, Pickers, nie, nie, nie!
Jezu, ej, ej, mam plan.
My tego nie bierzemy dla siebie, daj to Pickers, my to idziemy oddać magikowi.
No ej, może, może właśnie nie oddamy tego magikowi, tylko sobie podzielimy we trzech i powiemy, że on się spalił albo coś.
To... Nie, Vera, musimy być uczciwi, o czym ty mówisz? Musimy to na pewno dać magikowi, a potem go wygrać najwyżej w uczciwym konkursie.
A, dobra, potem dziewczyny wygrają, to w sumie i tak będę miała na podziału na dwo, na dwie z Tosią, a będzie, a z wami będę miała na trzy.
Tak, da, da, dobra, dobra, dobra. Dawajcie, wracamy. Tosia dołączyła do gry.
O!
O ja!
Dawajcie, wracamy na Kidowice. Ciekawe, co tam u Tosi. Dobra, lećmy, lećmy na Kidowice. Ej, ale to pytanie teraz, no bo tak, okradliśmy tych, tych niewdzięczników. E, mamy to, co chcieliśmy, ale pytanie, gdzie my to oddamy?
No.
Gdzie my to damy teraz?
No do magika.
Do, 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 ma-, do magicznego, nie?
No do magicznego, tylko magiczne zostało kradzione, ja wam chcę tylko przypomnieć ostatnio, nie? Przez te tygrysy.
No to może do mnie do domku.
Nie, to nie jest dobry pomysł. Wiecie co, ja powiem tak.
Do mnie.
Ja to na razie zostawię u siebie na koncie. Myślę, że to jest najbezpieczniejsze, bo oni by musieli złamać moje konto.
Aha, u ciebie, tak?
No, najbezpieczniejsze.
To mi się wydaje, że to ty sobie go chcesz przywłaszczyć.
Nie, ja go nie chcę wziąć, ale słuchajcie, do mnie na konto nikt się nigdy chyba nie włamał bez mojej wiedzy.
Naprawdę.
Aha, mhm, okej, a
To jest najbezpieczniejsze
Zawsze myślę, że świat.
to a co my a co powiesz o nas?
miejsce. No, do was to ja się włamałem nieraz i macie bardzo łatwe hasło.
A dobra, a do ciebie się nie włamaliśmy nigdy?
<laughs> No dobra, ale wy, ale to, ale dobra, no, ale no to wy mieszkamy razem, to macie łatwiej, bo to jest wszystkie już hasło wpisane, a oni, no nie, nie, nie złamią mojego hasła. Nie ma opcji w ogóle takiej.
No nie wiem, nie wiem, moim zdaniem to jest zły pomysł.
Nie, ja jako burmistrz podję, podjąłem decyzję, widzowie. KidCoin zostaje w moim ekwipunku.
No to może w ratuszu go schowamy.
Co?
W ratuszu.
Ale w ratuszu oni go wezmą, te, te tygrysy.
On nie jest chroniony.
No tutaj, patrz.
Ej, chodźcie, bo podglądamy to się, co robi Tosia, ty.
A gdzie ona jest?
A gdzie jest?
W swoim domku na dole. Patrz! Stoi se normalnie. I ja nie mogę, patrzcie, widzowie.
To buduje coś?
Tosia nawet nie wie, Tosia nawet nie wie, bo ona sobie teraz po prostu gra na Kidowicach, sobie tego wbiła. Patrzcie to, a ja mam diamentowego KidCoina. Elo, Tosia, ty nawet nie wiesz. Ja...
Ale
Ej, jak ona tu chatę sobie rozbudowywuje. Mocno.
Ej, faktycznie.
Nie, dobra, stąd idę. Nie, co ty zrobiłeś? Ona wpadła teraz. Nie, ona, nie pal, nie pal, nie pal, nie pal, nie, dobra.
<chuckles> Prank, nie, żartuję, żartuję, żartuję.
Nie, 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 zostawcie, bo ona jest na awku, nie chcemy jej chaty spalić. Dobra, chodźcie stąd, jak ona się tu rozbudowywuje, nieźle. Dobra, niech się tutaj bawi Tosia, a my, widzowie, zostawiamy KidCoina na razie na moim koncie. Oczywiście on później wróci do Magika, ale mam wrażenie, że na moim koncie on póki co będzie najbezpieczniejszy.